Cześć!
Cześć!
Przed nami kolejny odcinek programu Gdzie w Łódzkiem?
A dziś w programie zawitaliśmy do powiatu łowickiego, gdzie czeka nas trochę zwiedzania.
Zobaczymy, co udało się tutaj zrobić dzięki funduszom europejskim.
A naszą małą wycieczkę zaczniemy od wizyty w zabytkowym ratuszu w Łowiczu.
Później zobaczymy Centrum Badawczo-Rozwojowe „Agros”.
A na koniec zobaczymy, co słychać w klubie Maluszka „Koliberek”. Ruszamy w podróż. Robi wrażenie, prawda?
Jest przepiękny.
A wszystko dlatego, że ratusz w Łowiczu to obiekt wzniesiony w klasycystycznym stylu. Oznacza to, że jego projekt inspirowany był architekturą starożytnej Grecji i Rzymu.
A kto zaprojektował ten ratusz, tato?
Architekt Gabriel Bonifacy Witkowski. A co ciekawe, ratusz w Łowiczu nie był jego jedynym dziełem. Pozostałe obiekty budowane według jego projektu możemy podziwiać między innymi w Łodzi, Kutnie, Rawie Mazowieckiej czy Skierniewicach.
A ratusz, mimo że ma już wiele długich lat, wygląda do dziś tak pięknie dzięki funduszom europejskim. To teraz czas na kolejną atrakcję.
Jasne, nie ma sprawy, już lecimy. Dzień dobry!
Dzień dobry!
Znajdujemy się właśnie na terenie firmy Agros Nova, która stoi za tworzeniem produktów spożywczych Łowicz, takich jak na przykład gotowe sosy w słoikach, dżemy, dania gotowe, pasty warzywne i jeszcze wiele innych.
Uwielbiam je!
Sama firma Agros Nova to spółka należąca do Maspex, czyli jednej z największych firm w Europie Środkowo-Wschodniej w segmencie produktów spożywczych. Marka Łowicz jest jedną z wielu, które goszczą na półkach sklepów i naszych stołach. A jak już wspomnieliśmy, dzięki funduszom europejskim Agros Nova rozwija się, by dostarczać swoim klientom jak najwyższą jakość produktów. To kolejny przykład tego, jak fundusze europejskie wspierają polskich przedsiębiorców, co zarazem przekłada się na wzrost gospodarki województwa łódzkiego.
A teraz chodźmy do ostatniego miejsca, które musimy pokazać naszym widzom.
Oczywiście, widzimy się już za moment.
Przed nami ostatnie miejsce w tym odcinku, które wam pokażemy. Klub Malucha Koliberek.
To miejsce przyjazne każdemu maluchowi. Profesjonalne opiekunki i nauczycielki dbają o to, by każde dziecko spędziło tutaj miłą chwilę, podczas gdy jego rodzice są w pracy.
Chodźmy zobaczyć, jak jest w środku.
Chodźmy. Fundusze europejskie stwarzają szansę na powrót rodziców do pracy po narodzinach dziecka. Miejsca takie jak Klub Malucha Koliberek w Łowiczu dają opiekę nad pociechami, a rodzic może w tym czasie skupić się na rozwijaniu kariery.
W klubie Malucha Koliberek dzieciaki mają świetnie zorganizowany czas. Czeka tutaj wiele zabawy. Opiekunki prowadzą wiele ciekawych, rozwijających zajęć. Dzieciaki nie tylko spędzają tutaj miłe chwile, ale też nauczą się czegoś nowego. Musimy już kończyć.
Niestety, ale nie ma się co martwić, w końcu to jeszcze nie koniec naszych podróży po województwie łódzkim.
A jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie miejsca jeszcze odwiedzimy, koniecznie oglądajcie kolejne odcinki programu Gdzie w Łódzkiem.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Cześć!
Cześć!